Cześć, Marta.
Cześć, Tassie! O, jakie ładne, co to?
No, listki już się pojawiły na drzewach.
Naprawdę.
Tak, zobacz.
Super. U nas ta wiosna tak powoli przychodzi, ale prawdziwe listki trzeba wsadzić do wazonu.
No, tak pewnie na Mazowszu to już dużo jest listków, ale tutaj w górach to pierwszy.
Tutaj w górach to późna wiosna, no. Pierwsze listki, zobaczcie, dopiero takie mamy. Wy już pewnie macie takie prawdziwe, wielkie. Ale takie są najfajniejsze, co Tassie?
Ups.
O, przepraszam.
Nie, nie wiem.
Przepraszam. Dobrze, zaraz je włożymy do wazonika, żeby nie zwiędły. Taziku, to ja mam chyba dla ciebie jakąś wiosenną bajkę dzisiaj.
O, tak, tak, tak.
Będzie bajka o dwóch małych zwierzątkach. Bo na wiosnę pojawia się dużo małych zwierzątek, wiesz o tym.
Tak.
No, ty pewnie też pojawiłeś się na wiosnę na Tasmanii, tylko u nas wtedy była jesień. Ale to nie będzie o diabełkach tasmańskich, to będzie o czymś innym.
Chyba tak.
O kimś innym. To będzie o dwóch małych jeżyczkach.
Jeżyczkach.
Tak. Dwa małe jeżyki.
To będzie kująca bajka.
Będzie kłująca bajka, dokładnie. Dwa małe jeżyki pewnego razu wędrowały sobie przez zielony las. I w tym zielonym lesie było bardzo wiele kłujących rzeczy. Były tam kłujące szyszki, kłujące świerki, kłujące zeszłoroczne gałązki sosny i kłujące jałowce. Ale wszystko to nie było aż tak kłujące jak one. One były naprawdę bardzo kłujące. W związku z tym były bardzo z siebie dumne, tuptały sobie przez cały las jak takie dwie małe kłujące kulki i uważały, że są najbardziej kłujące. I jeden mówił, ja mam więcej kolców niż ty. A drugi mówił, nieprawda, ja mam więcej niż ty. A potem postanowili to policzyć. No i wtedy to już był kłopot, bo jak zaczęły liczyć te kolce, te jeżyczki, to po prostu zajęło im to cały dzień.
No
Bo nawet nie umiały mówić takich liczb, jak te kolce potrzebowały do tego liczenia. Ja nawet nie mam pojęcia, ile taki jeżyk ma kolców. A one były jeszcze małe i umiały liczyć tylko do 20. Więc miały kłopot. Więc przestały liczyć i postanowiły zamiast tego w coś się pobawić. I bawiły się w turlanie z górki. To było tak, trzeba było wtuptać na samą górę wielkiej górki, potem zwinąć się w jeżokulkę. Ty tak nie potrafisz. Potrafisz.
Trafię.
Rzeczywiście, zrób to jeszcze raz. O tak mniej więcej wyglądały wtedy jeżyki. Możesz już wrócić do Azji. O, dziękuję. <clears throat> I potem się turlały. Turlały się, a na dole, jak już wylądowały, to miały wszędzie poprzyczepiane mnóstwo wszystkiego, ponieważ wszystko czepiało się ich kolców. Więc wyglądały jak takie bardzo brudne kulki pełne liści, mchu, patyków i w ogóle wszystkiego. Więc potem musiały się otrzepywać.
No i taka to była ich zabawa. W końcu się nią zmęczyły i zobaczyły, że pod tą górką na dole to płynie strumyk. Pomyślały sobie, o, chciałybyśmy tak popływać w tym strumyku, popływać jak żaby albo jak ryby, ale niestety nie umiały tak dobrze pływać. I siadły sobie trochę smutne nad brzegiem tego strumyka i patrzyły sobie na wodę, i patrzyły sobie na ryby i na żaby i pytały się, żabo, żabo, jak ty to robisz, że ty tak fajnie pływasz? A żaba powiedziała, no bo ja mam takie fajne płetewki, widzicie? O, takie wielkie. Pokazała mi swoje stopy, które rzeczywiście świetnie nadawały się do pływania. A jeżyczki popatrzyły na swoje małe nóżki i stwierdziły, że chyba tak nie potrafią. A potem przepływała jakaś ryba i jeżyki powiedziały, rybo, rybo, naucz nas tak ładnie pływać jak ty. A ryba powiedziała, to niemożliwe, jeżyki. Wy macie kolce, a ja mam tylko takie płetewki i ogonek i one są po to, żeby pływać, a wy to tak bardziej do tuptania jesteście i do zwijania się w jeżokulki. Zdolne. No i ryba odpłynęła. No i jeżyki dalej patrzyły na tą wodę, która strasznie im się podobała. I w końcu jeżyk powiedział jeden do drugiego, wiesz co, chciałbym mieć łódkę, prawdziwą łódkę. A tamten powiedział, to świetny pomysł, zróbmy sobie łódkę z kory. No i zaczęły szukać kory i znalazły jedną taką sosnę, której tak odłaziła kora i
Dobrze, że nie ponton.
Nie, pontonu to nie miały. Z czego zrobić w lesie ponton, Tassie?
Nie wiem.
Właśnie też nie wiem, one też nie wiedziały. Ale miały korę, no więc oddrapały taki wielki kawał kory od tego drzewa, od tej sosny. No i próbowały z tego zrobić łódkę. Ale jak na nią wlazły obydwa, to ta niby łódka, ta taka kora, to się tak na pół rozłupała i one wpadły do wody. I strasznie się przestraszyły. I jeden to złapał się kawałka kory i tak płynął, trzymając się łapkami, ale ten drugi jeżyk, to on się tak przewrócił i tak płynął łapkami wszystkimi do góry, jak taka mała łódeczka, bo okazało się, że tak potrafi. No i nawet nie wiedział wcześniej, że potrafi pływać, więc bardzo się ucieszył i powiedział, ja płynę, ja płynę, a drugi krzyczał za nim, nie bój się, gonię cię, gonię cię, bo myślał, że tamten woła pomocy. A nie słyszeli się za dobrze, ponieważ ten strumyk bardzo głośno szumiał. No i w końcu ten drugi jeżyk podpłynął do tego pierwszego jeżyka i tak go zagarnął na tą korę. No i jeżyk tam już się otrzepał z tej wody i powiedział, widziałeś, jak pływam? A jeżyk drugi powiedział, no widziałem, widziałem, ale chyba już lepiej, żebyśmy dobrnęli do jakiegoś brzegu. No i udało im się jakoś złapać jakiegoś kamienia i po tym kamieniu wylazły sobie jeżyczki na brzeg. A potem bardzo długo schły.
Bardzo długo schły i leżały sobie na takim mchu, bardzo mięciutkim, na brzuszkach, a suszyły sobie kolce, a potem leżały na kolcach i suszyły sobie brzuszki. I na szczęście było dużo słońca, bo to słońce je wysuszyło. I wtedy jeden jeżyczek powiedział do drugiego: wiesz co? No co? Chyba mam teraz mniej kolców niż wcześniej, bo chyba trochę zgubiłem przy tej przeprawie. A tamten powiedział: nie martw się, na pewno odrosną. No i tak sobie leżały i dalej patrzyły na to wszystko i nagle przyszła do nich żaba, ta sama, którą spotkali wcześniej. I ta żaba powiedziała: jeżyki, a co wy tu robicie tak daleko? A jeżyki powiedziały: bo myśmy pływały. A żaba powiedziała: nie, no żartujecie, to ja chyba teraz będę musiała nauczyć się zwijać w kulkę. A jeżyki popatrzyły się i powiedziały do niej: no nie, żabo, ty nie umiesz się zwijać w kulkę, nie dasz rady, jeszcze połamiesz sobie nóżki, lepiej nie rób takich rzeczy. Ale za to możemy cię nauczyć fajnie zjeżdżać z górki, ale bez turlania się w kulkę, tylko na liściu. A żaba powiedziała: naprawdę? A jeżyki powiedziały: tak, musimy tylko znaleźć tutaj jakąś górkę, bo nasza została już daleko stąd. No i znaleźli nową górkę, wyobraź sobie. I ona była jeszcze lepsza od tamtej, bo była cała w takiej śliskiej trawie, która się świetnie układała, jak się po niej zjeżdżało. I nie było tam liści, więc jeżyki nie przylepiały sobie do kolców całej masy igliwia i liści, tylko tak po prostu się ładnie staczały. A żaba wzięła sobie taki duży liść i trzymała się i na 3-4 wszyscy robili juhu i zjeżdżali w dół. To znaczy żaba jechała, a jeżyki się turlały. I bardzo, bardzo im się to podobało. A potem zrobili się już ogromnie zmęczeni. I wtedy żaba powiedziała: chyba muszę was zaprowadzić do domu, jeżyki, bo wy tutaj zupełnie nie wiecie, gdzie jesteście, prawda? A jeże powiedziały: no trochę nie wiemy, żabo, to możesz nas zaprowadzić. I żaba prowadziła ich i powiedziała tylko: trzymajcie się mnie. I pierwszy jeżyk złapał żabę tak delikatnie pyszczkiem za jedną nóżkę, a drugi jeżyk złapał go trochę tak za kolce i za ogonek i tak sobie szli, bo już było ciemno i nic nie było widać. I tuptali tak sobie, a żaba tak skakała. Pierwszy jeżyk trochę mówił: żabo, czy ty musisz tak strasznie skakać, bo ja ciągle dostaję w nos. A żaba powiedziała: no przykro mi, ale ja muszę tak skakać. No i wtedy dotarli w końcu jakoś do swojego domu. Podziękowali żabie za to przewodnictwo i powiedzieli: żabo, to jutro będziemy się bawić na naszej górce, albo na twojej górce, albo gdzie będziemy chcieli. I może zbudujemy wreszcie prawdziwą łódkę. A żaba powiedziała: dobrze, pomogę wam z tą łódką, bo chyba wiem, jak to zrobić. W końcu znam się na pływaniu lepiej niż wy. I pożegnali się i powiedzieli: dobranoc, żabo. A żaba powiedziała: dobranoc, jeżyki. A Tassie powiedział: dobranoc, Marta. I przytulił się wreszcie.
I prawie już zasnął. I jeżyki też prawie zasnęły. I pozwijały się w takie jeżokulki. I tylko noski im wystawały, bardzo podobne do tego taziowego noska. I śniła im się żaba, która też gdzieś tam spała, ale tylko trochę. Jeżyki też tylko trochę, bo one lubiły tuptać w nocy. Ale jednak tym razem zasnęły. Tak samo jak Tassie. Śpisz. Śpi. Idę to włożyć do wazonu.